Cześć, witam Cię w moim podcaście. Dzisiejszy temat to wykrywanie i zapobieganie atakom. W poprzednim odcinku mówiłem o tym, jak te ataki są wykonywane i jaki jest typowy scenariusz na przykład takiego ataku ransomware. Więc jeżeli tego nie słuchałeś, to zachęcam Cię do poprzedniego odcinka. Natomiast dzisiaj opowiem trochę więcej o tym, jak można sobie radzić i jakimi narzędziami dzisiaj dysponujemy, żeby blokować te ataki. Pierwszy taki punkt, który warto mieć na uwadze, to to, żeby zdawać sobie sprawę, jak te ataki mniej więcej mogą przebiegać. Dlatego, że jeżeli one są zawsze etapowe, to wystarczy, że zablokujemy na jednym etapie skutecznie dany proces wykonywania tego ataku, a do końca, że tak powiem, nie umożliwimy doprowadzenia tego ataku do etapu, który jest dla nas już faktycznie krytyczny. Oczywiście najlepiej by było, gdybyśmy utrudniali na każdym z tych etapów odpowiednio, tak jak możemy, sytuację temu atakującemu. Ale co to oznacza? No, utrudnianie oznacza, że wdrażamy nowe rozwiązania, na przykład dla pierwszego etapu, czyli rozpoznania. Jeżeli chodzi o rozpoznanie takie ogólne na publicznych danych, no to tu nie za dużo jesteśmy w stanie zrobić. Bardziej jest pytanie, co publikujemy publicznie, żeby być świadomym, jakie dane udostępniamy. To tyle w zasadzie możemy zrobić. Natomiast w przypadku już wejścia w naszą infrastrukturę tego atakującego, czyli najczęściej to jest jakieś przejęcie stacji końcowej jakiegoś użytkownika, no bo to jest najłatwiejsze w większości przypadków, czyli jakiś phishing albo jakiś malware i dzięki temu ten atakujący otrzymuje dostęp do sieci. Więc jeżeli mamy ten etap, gdzie mamy już w środku, można powiedzieć, tego atakującego i teraz chcemy mieć narzędzia, które potrafią nam wykryć taką sytuację i odpowiednio utrudnić tą aktywność albo wręcz zablokować, jeżeli to jest tylko możliwe. Tu oczywiście jest tak, że nie ma idealnych rozwiązań, czyli nie ma takiego jednego pudełka tajemniczego, który mogłoby ze 100% skutecznością i bez false positive'ów, czyli takich fałszywych alarmów, wykrywać i blokować tego typu ataki. Oczekiwanie ze strony rynku jest ogromne na tego typu produkty, dlatego że no, chcemy, jak tylko możemy, się zabezpieczyć. Nie będzie to perfekcyjne, no ale róbmy coś, co sytuację polepszy. Czyli jeżeli chodzi o monitoring takich zachowań na stacji końcowej, na przykład, że ktoś przejął stację i teraz zaczyna nam skanować sieć. No bo to jest najczęściej jeden z typowych takich przykładów i to skanowanie możemy już próbować wykrywać. Oczywiście ci atakujący również mają tą świadomość, że takie agresywne skanowanie sieci w bardzo krótkim czasie, jest łatwe do wykrycia, więc jeżeli mamy jakieś systemy, które analizują na przykład logi z firewalli czy z jakichś innych systemów, no to są w stanie pewnie tego typu sytuacje wykryć i skorelować. W związku z tym wygenerować jakiś alarm. No więc ci atakujący są nie tacy agresywni, czyli wiedzą, że póki nie są wykryci, to mogą działać dość długo. I najczęściej te sytuacje to są raczej miesiące funkcjonowania takich atakujących w naszej sieci niż poszczególne sekundy czy godziny. Dlatego oni wtedy mogą próbować dostępu do różnych systemów naszych wewnątrz, z tej przejętej stacji, w sposób bardzo powolny. Czyli zobaczą, czy można zapingować, nie wiem, raz na dzień na przykład, albo raz na kilka godzin jakiś system, a może nie zapingować, tylko na przykład odpytać po HTTP albo HTTPS-ie, co jest bardziej typowym profilem typowej aktywności użytkownika. Więc tutaj możliwości ukrywania się jest to troszeczkę. To, co teraz jest modne, jeżeli chodzi o produkty, no to te XDR-y czy NDR-y, czyli takie oprogramowanie, które ma wykrywać właśnie, cały czas monitorować i wykrywać taką aktywność niebezpieczną. I oczywiście ta aktywność niebezpieczna to najczęściej, na dzisiaj przynajmniej, to jest na zasadzie takiej marketingowego slajdu, że tu jest pięknie, my automatycznie coś wykryjemy, wyślemy do Ciebie tą informację, a Ty sobie z nią zrób coś. To generalnie zrobienie coś, to nie wiadomo, co to miałoby być, no bo przecież w naszej realnej sytuacji, jak ma ktoś, nawet ma zespół bezpieczeństwa, to ten zespół bezpieczeństwa, czyli ten SOC, ma co robić. Więc okej, no, że my tam wyślemy jakieś zgłoszenia, ale jak one są takie nieoczywiste, to nadal to jest bardzo trudne dla człowieka do takiej zrozumienia tej sytuacji. No więc to, co takie zespoły bezpieczeństwa monitorujące szukają, to bardziej gotowej informacji. I tutaj na przykład systemy wszelakiego typu User Behavior Analytics, czy dla urządzeń takiej analizy zachowań w sieci, to jest element, który jest bardzo przydatny, jeżeli jest połączony ze scoringiem. Czyli chodzi o to, że jeżeli atak jest przeprowadzony przez wiele etapów i nasz system bezpieczeństwa nie raportuje nam pojedynczego wyspowo ataku czy takiego incydentu, a agreguje nam te wszystkie zdarzenia i prezentuje nam jakiś rodzaj scoringu, do którego możemy zerknąć i popatrzeć, o, było wykonanych już 6 kroków. O, to jest faktycznie coś już prawdopodobnie poważnego, zajmijmy się tym. I dzięki temu jest bardziej możliwość wyłonienia informacji ważnej z tego całego zalewu informacji, które mamy. Bo jeżeli patrzymy sobie czysto teoretycznie, tak jak ja teraz mówię do Ciebie, że dobra, mamy atak, czyli jest jeden atak, mamy tutaj jednego atakującego i on robi jeden skan, no to my możemy sobie przyglądać się takiej pojedynczej sytuacji.
Natomiast jak wyobrazisz sobie taką sytuację, że masz, nie wiem, 500 użytkowników, 1000, 10 tysięcy pracowników i ktoś robi jakieś skany, to to jest informacja, która ginie, po prostu ginie w tym natłoku wszystkich informacji, które są i dzisiaj największym problemem osób od bezpieczeństwa, oprócz tego, że jest ich bardzo mało, to nawet jak są, to jest taki problem, że one nie mogą jasno wysnuć wniosków, czyli to jeżeli to już jest incydent zarejestrowany, był atak, coś się wydarzyło i tutaj dochodzi do analizy, to jest inna sytuacja, bo tutaj jest jakby taki już zastany etap informacji i możemy sobie poświęcać kolejny miesiąc, dwa, trzy na analizę tego jednego przypadku i logów pod kątem tego konkretnego zdarzenia. To jest troszeczkę coś innego, aczkolwiek tu też brakuje zasobów, bo większość firm nie ma takich na etacie analityków bezpieczeństwa, którzy będą już po fakcie analizować dane zdarzenie. To najczęściej to jest wykupowana usługa od firm zewnętrznych. Ale wracając do monitoringu, czyli pierwszy etap, jeżeli chodzi o taką warstwę sieciową, to patrzymy, czy coś się tutaj takiego nietypowego dzieje. Jeżeli mamy rozwiązania bezpieczeństwa, które nam tą analitykę dotyczącą zachowań prezentują, czyli tam są generowane wtedy takie profile per użytkownik i w ramach tego profilu nam wychodzi, że typowe zadania na przykład danego człowieka, który pracuje w księgowości, to były otwieranie jakichś plików na SharePoincie, jakieś otwieranie zasobów przez HTTPS-a, ale nigdy on nie wykonywał jakiejś na przykład dużej ilości skanowań. Ale możemy mieć innego pracownika, który pracuje w dziale IT i rozwiązuje problemy z działaniem sieci. I on na przykład takich urządzeń, czy takich narzędzi do skanowania sieci używa dużo częściej. I to będzie w jego profilu zapisane i jak on będzie ze swojej stacji, ten pracownik IT generował taki ruch, no to nie będzie wzbudzał alarmu. Natomiast jak będzie podobną aktywność przejawiał ten pracownik z działu kadr czy z finansów, no to automatycznie będzie tam jemu ten scoring rósł. I samo to zdarzenie jeszcze nie jest jakimś wyznacznikiem tego, że to trzeba mu reinstalować stację, no bo tak, przy dużej ilości pracowników to też nie da się tego po prostu operacyjnie uciągnąć. Ale jeżeli się okazuje, że w kolejnym kroku on się zaczyna łączyć do jakiegoś, ten pracownik biurowy załóżmy, zaczyna łączyć się, czy próbuje się łączyć do serwerów baz danych bezpośrednio, no to to już jest kolejny incydent, który podwyższa ten scoring i mówi, o kurczę, tutaj było jakieś skanowanie, które wychodziło poza jego profil, tutaj teraz widzimy, że próbuje się łączyć do systemów, które no, widać wyraźnie, że nie powinny być skorelowane z jego funkcjonowaniem, czyli to automat akurat nie jest w stanie zauważyć jako takiej korelacji, na zasadzie pracownik jakiegoś działu tam HR-ów łączy się do baz danych, tego nie wykryje jako logicznego faktu, ale wykryje, że on wcześniej tego nie robił, a teraz to robi. I jeszcze robi to na przykład co trzeci dzień. Więc w związku z tym tu jest coś nie tak i podwyższa mu ten scoring. I kolejny krok, załóżmy, że będzie ten użytkownik tego biurowy, tego naszego HR-u i on w kolejnym kroku będzie się łączył RDP-em na przykład do jakiegoś innego systemu IT, do którego wcześniej też się nie łączył. No i znowu mu podwyższa się ten scoring. No i jak mu się ten scoring podwyższa już powyżej jakiejś zadanej wartości, no to wyświetla się alarm i wtedy taka osoba z SOC-a patrzy sobie i a, okej, to on wykonał 4 kroki, jego scoring już wzrósł, to chyba tu się coś dzieje. I już się zaczynamy bardziej przyglądać. Więc to jest niewątpliwie jedno z możliwości, takie narzędzie, które daje możliwość monitorowania ciągłego. Jest na to nawet bardzo dobry taki termin angielski, CARTA, Continuous Adaptive Risk Assessment and Threat Assessment, czyli generalnie chodzi o to, i to też Gartner jasno mówi, że dzisiaj nie wystarczy zainstalować sobie systemu SIEM-owego, systemu firewallowego, systemu VPN-owego i traktować to wyspowo, tylko kluczem jest oprócz tego, żeby to monitorować ciągle, czyli z każdej z tej wysp będziesz mógł dostać taki rodzaj eventu. I ja już widziałem tego typu rozwiązania, no, takie anomalie są generowane i dzięki temu możesz tą anomalię wysłać gdzieś. I teraz jeżeli masz ten system profilowania, który potrafi z zewnątrz jeszcze otrzymywać takie alerty z poszczególnych wyspowych systemów i dzięki temu podwyższać scoring, no to masz już sytuację taką, gdzie więcej tej widoczności odnośnie zachowań poszczególnych osób w Twojej organizacji jest uwzględniony w tym scoringu. A im więcej takich zdarzeń nietypowych jest uwzględnionych, tym szansa na to, że Ty patrzysz jako pracownik SOC-u, czy jeżeli nie masz takiego zespołu, Ty jako administrator, który też masz część takich obowiązków w swoim zakresie, to że patrzysz we właściwe miejsce, że patrzysz na właściwą rzecz, że spędzasz swój czas we właściwy sposób, który jest najbardziej skorelowany z tym, żeby podwyższyć ten poziom bezpieczeństwa i wykryć potencjalne zagrożenie, zanim ono dojdzie do ostatniego etapu i zostaną zaszyfrowane dane, jeżeli to jest atak ransomware. Jeżeli to są inne ataki na zasadzie takich cichych, że tylko wyciągamy informacje, to w zależności od tego, jaka to jest firma czy instytucja, no to one są często jeszcze groźniejsze w kontekście takim, że cały czas dane wyciekają, a niewykrywana jest taka sytuacja, dlatego że nikt o tym nie wie, no bo jak nie ma narzędzi, żeby się dowiedzieć, no to skąd ma wiedzieć. Więc to jest taki trend, który ewidentnie widać, że jest. Ja to widzę w kontekście różnych osób i różnych jakby takich narzędzi, o tak, że ten scoring i to monitorowanie takie stałe jest cały czas takie samo.
Więc jeżeli chodzi o sposób jakby podejścia do tego monitorowania i do dodawania kolejnych tych rozwiązań bezpieczeństwa, to się cały czas dzieje i cały czas też jest szukanie i jest olbrzymie zapotrzebowanie na to, żeby to było bardziej zautomatyzowane. Tutaj sięga się też mocno po te aspekty dotyczące sztucznej inteligencji, bo to też świetnie wygląda w marketingowych slajdach. Natomiast ja osobiście, jak słyszę od osób, które się trochę bliżej zajmują tego typu danymi, no to sztuczna inteligencja wiadomo, że się świetnie sprawdza w kontekście analizowania obrazów, to wiadomo, natomiast przydatność jakby tej tak zwanej sztucznej inteligencji do wykrywania ataków jest na razie moim zdaniem bardziej marketingowym hasłem niż realnym, a to z jednego prostego powodu, że musi być bardzo duża ilość danych, na której sztuczna inteligencja musi się nauczyć pewnych wzorców. I teraz, jeżeli my byśmy chcieli nauczyć tą sztuczną inteligencję wzorcu wykonywania ataków, to musielibyśmy mieć bardzo dużo danych dotyczących wykonywanych ataków. No dzisiaj to praktycznie ja nie znam takiej bazy danych, z której można by korzystać i dzięki temu nauczyć taką sztuczną inteligencję bardzo jakoś efektywnie wykrywania tego typu zdarzeń. No co prowadzi do wniosku, że wykrywane w sztucznej inteligencji nie będą prawdopodobnie ataki, a będą raczej wykrywane właśnie pewne odchylenia, czyli tutaj trochę to jest taka hybryda pomiędzy machine learning bardziej, a sztuczną inteligencją, choć tutaj sztuczna inteligencja nadal jest nie do końca określona, co ona by miała robić więcej w porównaniu do tego uczenia maszynowego. Czyli jeżeli mówiłem o tych profilach użytkowników, że każdy użytkownik będzie profilowany, czy są takie narzędzia i warto to robić i dzięki temu rośnie mu scoring, taki bezpieczeństwa, no to jest machine learning, to jest jakby znane od lat i tu jest w tym kontekście na pewno do wykorzystania. Natomiast jak sztuczna inteligencja miałaby wzbogacić ten mechanizm, to tutaj już do końca nie wiadomo i nie widziałem żadnego jeszcze rozwiązania, a widziałem już trochę, które by jasno pokazywało, gdzie jest ta wartość tej sztucznej inteligencji i dlaczego ta sztuczna inteligencja to jest ten element, który dużo bardziej ulepsza to rozwiązanie bezpieczeństwa w porównaniu do klasycznego machine learning. Natomiast nie zmienia to faktu, że jak ludzie patrzą na slajd i mówią, o no najnowocześniejsze rozwiązanie bezpieczeństwa, bo ono ma sztuczną inteligencję wbudowaną, to już jest ciekawe do słuchania. Więc w tym kontekście widzę wartość bez wątpienia. Natomiast też widziałem takie pytania i jakby sam też czasem takie pytania otrzymywałem. No dobra, ale to co konkretnie ta sztuczna inteligencja robi? No i tutaj w zasadzie każdy producent nie odpowie nic konkretnego z dwóch powodów. Po pierwsze, no nie chcę się ujawniać, ponieważ to jest w ogóle początek, jak implementować i jaką wartość ta sztuczna inteligencja wnosi. A po drugie, jest też tutaj problematyczne to, że często nie wiadomo, nawet do tych, którzy już implementują sztuczną inteligencję, w sensie uczą ją czegoś, to nikt nie wie, jak ona się nauczyła, czyli co konkretnie tam wykrywa. Tu można bardziej tylko mierzyć dane wejściowe, wyjściowe, ale ponieważ jak wiesz, każdy użytkownik może mieć trochę inną specyfikę, firma ma inną specyfikę, pracownicy w tej firmie mają inną specyfikę, więc to nakłada dodatkowy poziom trudności do wykrywania dla takich urządzeń. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że trochę naświetliłem tą sytuację z wykrywaniem i zapobieganiem. Może jeszcze tylko na koniec kilka słów o tych dalszych etapach, czyli jeżeli jest etap taki, że dobra, skanujemy i tam wykrywamy, no to scoring rośnie, zaczynamy się przyglądać użytkownikowi, jak to wykryjemy, no to staramy się tam wyczyścić jego stację, żeby mu jakby odciąć tego atakującego od dostępu do naszej firmy. Ale jeżeli idzie to dalej, czyli z tej stacji przejmuje kolejną jakiś serwer i z tego serwera kolejny serwer i próbuje odzyskać czy pozyskać informacje o hasłach, najlepiej do admina domenowego. No to tutaj jakby każdy z tych elementów też może być mierzony. I na przykład słyszałem o takich implementacjach dotyczących na przykład reguły, że jeżeli atrybuty jakieś w AD są zmieniane, to automatycznie to generuje blokowanie konta albo blokuje możliwość zmiany dla tego użytkownika. Czyli jeżeli wiadomo w danej specyfice firmy, że dane operacje nie są wykonywane w sposób, nie wiem, typowy, to zaprogramowanie takich scenariuszy automatycznych, że wygenerowanie pewnych zmian profilów w AD powoduje, że automatycznie blokujemy coś, zabezpieczając, nie wiem, odcinając dostęp danego użytkownika od domeny albo od funkcji zarządzającej domeną, no to to już jest element, który nam potrafi coś zapobiec. Bo jeżeli dojdzie do prawie końcowego etapu, czyli uda się komuś pozyskać dane logowania do danego konta, tu oczywiście warto wspomnieć o kolejnym utrudnieniu, czyli Multi-Factor Authentication, który nie jest idealnym mechanizmem, ale podwyższa poziom trudności. Czyli oprócz tego, że ktoś nawet pozyska takie hasło i login, to jeszcze musi mieć jakiś dostęp do tego drugiego czynnika uwierzytelnienia. Można tutaj jeszcze też sobie podwyższać poziom bezpieczeństwa poprzez pewne warianty użycia na przykład MFA. Jeżeli dany użytkownik na przykład ma sytuację taką, że jego scoring podrósł do jakiejś wartości, to wygeneruje akcję, że on musi się teraz logować przez również ten MFA jako drugi czynnik uwierzytelniania czy autoryzacji do danego systemu, jeżeli ten system jest krytyczny. Czyli tutaj można dużo rzeczy wdrożyć sobie, które podwyższają poprzeczkę temu atakującemu. Nadal jest możliwe do zdobycia ten drugi czynnik uwierzytelniający. Natomiast to już jest kolejna czynność do zrobienia i kolejny krok, który trzeba wykonać, który też może wygenerować nam dodatkowy wyższy scoring. No i na koniec, już taki, jeżeli patrzymy na przykład na atak ransomware, ostatni krok, jak już ktoś ma ten dostęp admina domenowego i ma dostęp do wszystkich Windowsowych serwerów i ma dostęp do tych wszystkich naszych danych, to to, co możemy zrobić, to oczywiście możemy jeszcze monitorować zachowania plikowe. Czyli jeżeli widzimy, że ktoś generuje właśnie akcję pod tytułem dobra, to ja tutaj kasuję te pliki czy je szyfruję i kasuję, no to może to zatrzymać. To oczywiście też ten mechanizm ma swoje wady i zalety. No największą wadą jest to, że moim zdaniem on się nie będzie dobrze skalował, czyli dla serwera, który wykonuje dużo operacji plikowych, to jak on miałby tutaj monitorować każdą aplikację, każdą transakcję, każdą modyfikację każdego pliku? No to jest możliwe, żeby nie było, że nie jest. Jest możliwe, tylko jaki to nakład obciążenia dla danego serwera dodatkowo wprowadza? No, na pewno wprowadza, no skoro musi monitorować, skoro ma backupowe pliki, to musi być jakieś miejsce przechowywania tych plików, musi mieć jakąś przestrzeń dyskową, musi być obliczona oczywiście przez procesor ilość danych, która jest kopiowana, przenoszona. Dużo różnych operacji, które z punktu widzenia samego założenia mogą nie być złe, mogą być nawet całkiem fajne, ale na pewno nie nadają się dla każdego scenariusza. I teraz rozumienie, w którym momencie jaki scenariusz się nadaje, jakie narzędzie będzie pasowało do mojej specyfiki danej firmy, jest bardzo kluczowe. Więc warto się edukować w tych nowych narzędziach, w tych nowych trendach, w tym monitorowaniu ciągłym, w tym scoringu, monitorowaniu użytkowników, bo to jest coś, co bez wątpienia do nas idzie, szybciej czy później przyjdzie, jeżeli będziesz chciał podwyższać swój poziom bezpieczeństwa o kolejny poziom i iść dalej, iść wyżej. Tym razem to już faktycznie koniec, także dziękuję Ci za uwagę. Wszystkie pytania zachęcam, zadawaj w komentarzu. Jeżeli chcesz zobaczyć różne takie przykłady separacji, na przykład tego managementowego VLAN-u, sieci, kilku sieci, to ja pokazuję, jak zabezpieczać infrastrukturę w oparciu głównie o Mikrotika dla takich właśnie podwyższania stopnia niezawodności, czy takiego bezpieczeństwa w naszej infrastrukturze czysto konfiguracyjnie. W większości rzeczy możesz zrobić to bez dodatkowych nakładów. Do niektórych rzeczy potrzebujesz więcej mikrotików, jak na przykład do robienia dodatkowego DMZ-u. To w zależności od konfiguracji i Twojej architektury. Natomiast trzeba jasno sobie powiedzieć, że podwyższanie bezpieczeństwa będzie generowało dodatkowe koszty. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia już za tydzień.